Do Niego. Jezu, tylko w Tobie życie me. Całym sercem Ciebie chwalę. Powiedz, że nic dla siebie nie zostawisz już. Że tak Go bardzo kochasz, wyznaj to. Powiedz, że w Nim jest Twoje życie. Powiedz, Jezus, niech to będzie Twoje wyznanie. On wstał z martwych. On żyje. Jezus wstał z martwych. Jezus żyje. On żyje dla ciebie. On pokonał śmierć. Żaden przywódca religijny nie pokonał śmierci. Mahomet umarł, pochowali go. Budda umarł i go pochowali. Konfucjusz umarł i go pochowali. Jezus umarł i wstał z martwych. On pokonał śmierć. W naszym kraju to się stało sloganem. Nasz kraj przyzwyczaił się do tego. Nasz kraj przyzwyczaił się do tego, że tak się mówi, że jesteśmy wszyscy chrześcijanami. To jest jedna wielka ściema. Prawdą jest to, że chrześcijaninem możesz się stać przez to, przez to, że uwierzysz, że uwierzysz i powierzysz. Uwierzysz w Niego i powierzysz siebie Jemu. Przebij się przez to. Przebij się przez tą kulturę naszą, przez ten system religijny. Przyjdź do Domu Kultury i zobacz nową kulturę. Przyjdź dziś do Domu Kultury na Niepodległości jeden o godzinie siedemnastej i zobacz coś zupełnie nowego. Coś, co będzie nosiło nazwę życie. Doświadcz dzisiaj Boga, doświadcz uzdrowienia, doświadcz uwolnienia, doświadcz swobody, wyprowadzenia z kanałów życiowych. Doświadcz prawdziwej Bożej sprawiedliwości. Dom Kultury, Niepodległości jeden, godzina siedemnasta. Czekamy dziś na Ciebie, przyjacielu.